Brawo, brawo widzowie, to co robicie z subskrypcjami to jest totalny kosmos, naprawdę. Patrzcie to, tablica. Brakuje nam już tak naprawdę 1300 subskrypcji do tego, żeby na głównym kanale wbić 200 tysięcy. Co oznacza, że biorąc pod uwagę nasze przyrosty i biorąc pod uwagę to, jak wy się tak potraficie zebrać w jedną całość i to zrobić, no to wychodzi na to, że zrobimy to dzisiaj, więc jako, że to jest film na plusie i domyślam się, że ten film, nie wiem czy zdobędzie jakiś zasięg duży czy nie, ale na pewno obejrzy go trochę osób i na pewno 1300 osób go obejrzy i podejrzewam, że te 1300 osób może nie subskrybować głównego kanału. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto nie subskrybuje mojego głównego kanału, proszę, wejdźcie w tym momencie, zasubskrybujcie, zbijmy się tak, żebym mógł na wieczornym filmie, który będę nagrywać za chwilę tak naprawdę, więc już raczej na filmie nie podziękuję, ale tak, żeby do wieczornego filmu już te 200 tysięcy było i wtedy będę naprawdę mega szczęśliwy. No wydaje mi się, że dzisiaj to będzie, no bo przyrosty są takie, że tak naprawdę no nie wierzę w to, żeby to dzisiaj nie było, wiecie o co chodzi. No na pewno dzisiaj wbijemy te 200 tysięcy, najpóźniej jutro, ale na pewno do końca tygodnia nam się uda, więc już wam z góry za to dziękuję. 63 tysiące subskrypcji wbite na kanale Szczypson Plus, za co również bardzo dziękuję, ponieważ 63 równe? Tam jest chyba 63 więcej. Czekajcie, zaraz wam powiem. A nie, jednak równe, 63 równe, tak nawet niepełne, bo brakuje dwóch subskrypcji, bo ja tutaj to zaokrągliłem już. No bo dwie subskrypcje za chwilę wpadną, dosłownie za 2 minuty już będzie 63 tysiące, więc bardzo dziękuję. I 62 500 na kanale vlogowym, na który za niedługo, prawda, wleci pierwszy materiał, więc już możecie się, że tak powiem, szykować, ponieważ jeszcze go nie nagrałem, ale wiem już, co chcę nagrać i wiem, jak już to zrobić i już się powoli do tego przygotowuję, więc myślę, że za niedługo się tam coś pojawi i będzie naprawdę super. No a dzisiaj jesteśmy, tak jak widzicie, w Minecrafcie. I jak widzicie, jestem przed jakimś wielkim pałacem, no to zdecydowanie nie przypomina dotychczasowego domu X, ale no wiecie, trzeba było znaleźć coś, musiałem znaleźć jakąś taką mapę, która będzie dotyczyła właśnie takiego pałacu. No troszkę podobny jest jednak do domu Teamu X, no o wiele bardziej, że tak powiem, prestiżowy, ale wiecie, jak na Team X, no to tak myślę, że dosyć zbliżone. I na dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jakie płyty będą dotyczyły Teamu X3, czyli co tak naprawdę słychać u Team X3, czy wiecie, może poznamy ich charaktery trochę bardziej, może zobaczymy, czym oni będą i tak dalej. Nie wiemy tak naprawdę, kto to jest, dlatego nie wiem, jak mam ich nazywać, więc będę po prostu mówić osoba pierwsza, osoba druga, osoba trzecia. Z tego, co widziałem na zdjęciu, są tam trzy dziewczyny i trzech chłopaków, więc w dzisiejszym odcinku widzę, tam są jakieś skrzynki i dobra, czyli tutaj to będzie. Czyli jest, dobra, widzę, że jest 6 stojaków i 6 skrzynek i jest tutaj do puszczenia, co oznacza, że faktycznie będzie tutaj, że tak powiem, słuchane płyt. I tak, mamy tutaj płyty, mamy płyty, dobra, wszędzie są płyty, wszędzie są, dobra, widzę, że wszędzie są płyty, okej. Dobra, i teraz tak, jak one są ponazywane w ogóle? Aha, pierwsza płyta Team X3, druga, okej, czyli po prostu nie znamy jeszcze imion osób, które będą w Team X3, więc po prostu musimy, że tak powiem, zaakceptować jakby to powiedzieć, po prostu numerki póki co. Ale jak się dowiemy, kto to jest, to myślę, że płyty nabiorą większego znaczenia. No więc dzisiaj będziemy sobie słuchać płyt Teamu X i zobaczymy, co tak naprawdę się kryje w tych płytach. Zobaczymy, jakie melodie dzisiaj zostaną tutaj puszczone. No można powiedzieć, że dzisiaj jest taki odcinek, taki... Jaka to melodia? Ale a propos już odcinków właśnie, które nagrywamy z tej serii, ponieważ ta seria wam się podoba, te płyty, na przykład na początku były Palionowa, później Wojanowic, w ogóle te Wojanowic to wyskoczyły tak, że to ma 150 tysięcy wyświetleń, więc ja jestem w ogóle w szoku, że ten film tak poszedł. Dziękuję wam bardzo za to. No i zobaczymy, jeżeli wam się odcinki takie podobają, to zostawcie tutaj łapkę w górę i dajcie znać, czyje płyty kolejne powinny być tutaj, prawda, że tak powiem, zrobione. No a my w tym czasie przejdźmy może do słuchania. Wiecie co, skoro to jest ponumerowane, to przejdźmy po kolei. Przejdźmy po kolei, czyli posłuchajmy od jedynki do szóstki. Czyli zacznijmy od tego, okej. Płyta pierwsza Teamu X3. Uwaga. Jakiś dobry beat. Okej. Okej. Uuu. Yeah. Dobry. Ej, ej. Nie no, dobra nutka, dobry dropik. Będzie... O, jest... Będzie jakieś rozwinięcie, uwaga. Okej. I teraz drop. O, ale dobra nutka. Podoba mi się. Ej, ej. Ja to na głośniki powinienem pójść. Puszczę to na głośniki. Ja nie mogę, jaka to jest dobra nuta. Ej, naprawdę, no, chyba jedna z lepszych płyt, jakie póki co słuchaliśmy na tej serii odcinków. Naprawdę, taki dropik fajny, bardzo mi się podoba. No, powiem szczerze, że jeżeli cały Team X będzie taki jak ten dropik, no to to może być naprawdę niesamowity sukces, ponieważ no uważam, że dropik tutaj był, że tak powiem, zacny. Pierwsza osoba, bardzo fajny dropik. Dobra, zobaczmy w takim razie drugą osobę. Wydaje mi się, że może być też całkiem fajny dropik, aczkolwiek zobaczymy, może będzie troszkę spokojniejsza nuta. To się okaże, uwaga, sprawdzamy. Tak swoją drogą, wy też możecie dawać znać w komentarzu, która płyta wam się najbardziej podobała, a my przechodzimy do słuchania kolejnej, uwaga, pyk. Dobra, jest jakiś taki basik. Tun, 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 tun. Będzie dropik? Będzie dropik? Ej. Będzie, czuję, że będzie, czuję, że będzie tu mocny trop. Taka średnia ta nuta. O. Tum, tum. Będzie jakieś rozwinięcie teraz. O, bardzo spokojna. Bez dropu chyba.
Nie, tragiczna, tragiczna, nie podoba mi się totalnie. Słaba płyta pierwsza była zdecydowanie najlepsza póki co. Dobra, sprawdźmy w takim razie Team X3, trzecia płyta, czyli dwie trójeczki w nazwie. No, może być ciekawie, uwaga. Będzie jakiś dropik. Znajoma jakaś nutka, jakbym już ją gdzieś słyszał. Tun, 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 tun. Ale tak jest zbyt spokojne, nie, to jest też średnie. Ja wolę dropik, porządny drop. Dobra, będzie coś rozwinięcie, jakaś perkusja? No, jeszcze dajmy szansę chwilę. Uwaga, drop. Raz, dwa, trzy i... No nie, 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 to nie są dobre płyty. Te dwie naprawdę mocno średnie. No zapowiadało się super, a później kurczę taki klopsik. No nie, no zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, kolejna płyta, tym razem czwarta płyta Team X3. Dobrze, w takim razie posłuchajmy. Okej. Dobrze. To się zapowiada dobrze, to się zapowiada naprawdę dobrze. I będzie drop, będzie drop. Okej. Jest perkusja, fajnie. Nie, no taki bez emocji, w ogóle taki smutny ten beat, nie, no taki tak się ciągnął i tak się ciągnął i tak się ciągnął. Nie, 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 średni, średni, totalny, jedynka, dwójka, trójka. Słabo widzowie, słabo, no i zapowiadało się super, a później jakiś klops jest totalny. Dobrze, w takim razie przyszło sprawdzić nam przedostatnią płytę. Płyta piąta Teamu X, uwaga, sprawdzamy, może ta będzie w końcu lepsza, proszę. Okej. Fajne pianinko. Okej. Fajne, o, zapowiada się dobrze. Jest spoko. Fajne rozwinięcie, będzie drop, tu czuję, że będzie drop. Dobrze. I uwaga. Okej, ale budują się emocje. Powoli wzrasta. I teraz drop, uwaga. Raz, dwa, trzy i... Jeszcze nie? Dobra. No teraz już musi być. Teraz, uwaga. Raz, dwa, trzy i...
Gdzie jest drop? Smutno mi. Smutno, widzowie, nie ma dropu. Co to jest takie smętne i to tak będzie się ciągło w nieskończoność? To się zacięła się płyta, zacięła mi się płyta w Minecraft. Nie no dobra, kurde, taka nuda, taka nuda. Zacięła się mi płyta, nie chciała, nie poszła dalej, nie wiem. Dobra, ostatnia płyta, jak ta płyta nie będzie dobra, to ja nie wiem. To tylko pierwsza była dobra, naprawdę pierwsza zrobiła takie pozytywne wrażenie, a później wszystkie takie beznadziejne. Dobra, sprawdźmy to. Co tu się dzieje? To jest zepsuta płyta. Halo! O. Dobra, zapowiada się dobrze. Uwaga. Zapowiada się po prostu jak pewna nutka taka fajnego rapera z Ameryki. Okej. Dobrze. Czuję tu drop. Jak tu nie będzie dropu, to się załamie. No i teraz powinien być, uwaga. O, i będzie. I uwaga. <laughs> O nie, jaki średni. Znaczy tak... Taki strasznie chaotyczny, ale no już było lepiej niż... Ta płyta była drugą najlepszą płytą tutaj, jaką usłyszeliśmy, no ale ta w ogóle nie ma ze sobą konkurencji, to była najlepsza. Nie wiem, jeszcze raz ją muszę puścić. O, to już czuć już tą potęgę. I uwaga. No, tu jest beat porządny. Yeah, ej, ej, ej. I teraz i wylecą te jakieś tam, coś tam było fajnego takiego. O, to. Te glicze takie. No to... Nie, dobra, ta płyta jest chyba najlepszą płytą, jaką usłyszałem póki co w tej serii, naprawdę. Wszystkie płyty, które słuchaliśmy wcześniej, były takie, tak coś tam ten, ale ta naprawdę, ta jest naprawdę kozakiem niesamowitym, więc polecam tą płytę. No i co, przesłuchaliśmy wszystkie płyty i tak dalej, więc jest... Tam jest jeszcze jedna skrzynka. Czy chcemy tą skrzynkę sprawdzać?
No dobra, no nie byłbym sobą, jakbym jej nie sprawdził, więc uwaga, dobra. Ale przesłuchaj, co mamy tutaj? Okej, płyta niespodzianka, dobra, dobra. Mamy tutaj wszystkie jakby płyty Teamu X, to nie wiem, co to jest za płyta, jakaś płyta niespodzianka, okej, przesłuchamy ją zaraz. No ale podsumowując te płyty, ta zdecydowanie najlepsza, ta była jako druga, później to te wszystkie są na równi tak samo beznadziejne, więc no. No nie wiem, no, jedna była spoko, więc wydaje mi się, że to mi troszkę przypomina start Teamu X2, wiecie, tam było tak, że początek, czyli pierwsza nuta, była naprawdę pozytywnie się zaczynała, jakby robiła wrażenie, że tak ujmę, a później było już tak trochę gorzej, gorzej, gorzej i końcówka była powtórką tego, ale o wiele gorszą, więc w sumie, kurczę, to by się zgadzała fabuła w ogóle całego Teamu X2, no zobaczymy, czy to tak samo będzie z Team X3, no a pozostało nam jeszcze przesłuchać płytę niespodziankę, nie wiem, o co chodzi z płytą niespodzianką, ale okej, przesłuchajmy.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć.